Władza to taki kuszący paskudnych nierobów grzech. Władza to z ludzi porządnych szyderczy śmiech. Kto się do władzy łokciami, nogami brutalnie pcha, jest jak ta wesz na ludzkości i jak ta pchła. To teraz słuchaj! W osiem lat można było zmienić świat. No i dziś nie liczylibyśmy strat. Osiem lat to ogromny czasu szmat, a miał być jakiś nowy ład. W osiem lat można było zmienić świat. No i dziś nie liczylibyśmy strat. Osiem lat to ogromny czasu szmat, a miał być jakiś nowy ład. Jak świńskie mordy do chleba i żłobów obuzy pchają się. Choć dla prawdziwych i zdrowych świń to obraza jest. Przez darmozjadów świat cierpi tak ogromne męki już. Na ludzkości gardle trzymają te łotry ostry nóż. To przez was łotry! W osiem lat można było zmienić świat. No i dziś nie liczylibyśmy strat. Osiem lat to ogromny czasu szmat, a miał być jakiś nowy ład. O, w osiem lat można było zmienić świat. No i dziś nie liczylibyśmy strat. Osiem lat to ogromny czasu szmat, a miał być jakiś nowy ład. Hej, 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 hej. To, co zrobili te gady, już nie da odwrócić się. Już nie ma co nad ich zdradą wylewać łez. Następni przyszli i przyjdą kolejni, by dobić nas. Lecz nie możemy dopuścić, by dranie kradli czas. Możemy jeszcze w osiem dni uczynić lepszym dla nas świat. Już nigdy nie będziemy liczyć strat. Osiem dni wystarczy, by nauczyć się lepiej żyć, odrzucać to, co złe.
Możemy jeszcze w osiem dni uczynić lepszym dla nas świat. Już nigdy nie będziemy liczyć strat. Osiem dni wystarczy, by nauczyć się lepiej żyć, odrzucać to, co złe.